W dzisiejszym odcinku Legalnego Vloga komentarz do spraw bieżących, konkretnie do sprawy, którą chyba już wszyscy widzieli i o której wszyscy słyszeli, mianowicie podejrzanego 36-latka z Legnicy, który próbował otruć psa, wobec którego zastosowano tymczasowy areszt. Dzisiaj chciałem pokazać Wam prawną stronę tej całej sprawy, bo nie jest ona taka do końca oczywista. Chciałbym, żebyście wiedzieli, jak to od kuchni wygląda, dlaczego wobec tej osoby akurat zastosowano aresztowanie, bo moim zdaniem nie było to takie oczywiste. Przede wszystkim tymczasowy areszt stosuje się w przypadku takim, gdzie istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że osoba, której postawiono zarzuty, dopuściła się danego czynu. Tak? To jest jedna taka podstawowa kwestia. Ale zanim jeszcze do tego, tak, to trzeba stwierdzić, że dane postępowanie wymaga zabezpieczenia, że dana osoba może w sposób bezprawny wpłynąć na prawidłowy tok postępowania przygotowawczego. Tak się nazywa ten etap postępowania, który jest w prokuraturze. Na tym etapie, jak wiadomo z doniesień medialnych, prokuratura zresztą sama się wypowiada w tej sprawie, zbierane są dowody, bo istnieje podejrzenie, że to nie był pierwszy tego typu występek ze strony tej osoby zatrzymanej w tej sprawie, więc muszą być podjęte pewne czynności dochodzeniowe. Czy da się ustalić, że ta konkretna osoba dopuściła się więcej takich czynów, co oczywiście będzie miało swoje odbicie w kolejnych zarzutach i uzupełnieniu już postawionego zarzutu odnoszącego się do tego konkretnego psa, tak, tego konkretnego zdarzenia, które wszyscy widzieliśmy na nagraniu. Zgodnie z artykułem 249 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego środki zapobiegawcze można stosować w celu zabezpieczenia prawidłowego toku postępowania, a wyjątkowo także w celu zapobiegnięcia popełnienia przez oskarżonego nowego ciężkiego przestępstwa. Można je stosować tylko wtedy, gdy zebrane dowody wskazują na duże prawdopodobieństwo, że oskarżony popełnił przestępstwo. Czyli mamy tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, musimy mieć podstawę do tego, żeby sądzić, że dane postępowanie wymaga zabezpieczenia, że są jeszcze dowody, które trzeba poszukać, przeprowadzić, że trzeba przesłuchać jakichś tam świadków i że obecność oskarżonego, podejrzanego na wolności może stanowić jakieś zagrożenie dla tego, żeby prawidłowo przeprowadzić te dowody. Może być też taka szansa, że na przykład oskarżony będzie próbował w jakiś sposób ukrywać dowody albo niszczyć dowody w czasie, kiedy będzie na wolności, dlatego stosuje się tymczasowy areszt, no ale przede wszystkim, żeby zanim w ogóle to wszystko, to trzeba stwierdzić, że dana osoba podejrzana rzeczywiście z bardzo dużym prawdopodobieństwem popełniła dany czyn. To jest ta płaszczyzna, na której obrońcy, oskarżyciele i sądy, prawda, mają tutaj zupełnie inne wizje. Z punktu widzenia obrońców zazwyczaj prezentujemy głównie luki, które się gdzieś tam w materiale dowodowym pokazują i w ten sposób chcemy przekonywać sąd, że to prawdopodobieństwo nie jest aż takie duże, a czasem te zarzuty są po prostu stawiane z automatu bez większego namysłu. Oskarżyciel zazwyczaj ma swoją rolę, czyli po prostu przedstawia zarzuty i za bardzo więcej go nic nie interesuje. Sąd teoretycznie powinien wyważyć te dwa skrajne stanowiska. Natomiast praktyka jest taka, a obrazują to wyroki Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, które w przed którym raz po raz Polska dostaje tęgie baty, bo po prostu nadużywana jest ta instytucja tymczasowego aresztowania, po prostu w ciemno to wszystko się dzieje. Prokurator wysyła akta sądowi i dyżurny sędzia ma rzeczywiście niewiele czasu na to, żeby zadecydować o tym, czy dana osoba powinna iść, wobec której powinien być zastosowany tymczasowy areszt, czy nie powinien i że można na przykład zastosować jakieś tam środki zapobiegawcze. Wadą jest nie tyle mentalność sędziów, co znaczy pewnie niektórych sędziów mentalność jest taka, że rzeczywiście można byłoby tam nad czymś popracować, ale bardziej to, że nie ma za bardzo czasu na to, żeby się jakoś tam przyjrzeć temu wszystkiemu. No takie są akurat warunki, trzeba szybko działać i niestety z tego wynika takie podejście, takie wyjściowe założenie, że lepiej może kogoś tam wsadzić, tak brzydko mówiąc, do aresztu i zobaczyć, co się będzie działo, niż wypuścić i ryzykować tym, że postępowanie zostanie w jakiś sposób zakłócone albo że pokrzywdzonemu coś się stanie. Tak? To są te wartości, które są ważone. Ale przechodząc teraz tak jakby do konkretnych zarzutów, które się stawia temu oskarżonemu, zgodnie z artykułem 35 ustawy o ochronie zwierząt w ustępie pierwszym wskazano, że kto zabija, uśmierca zwierzę lub dokonuje uboju zwierzęcia z naruszeniem przepisów artykułu 6 ustęp 1, artykułu 33, 34 ustęp 1 do 4 podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Ustawa o ochronie zwierząt zawiera ogólnie katalog wyłączeń, w których po prostu legalizuje się zabijanie zwierząt, ale też pod pewnymi warunkami. Tak? Te przepisy głównie dotyczą całego przemysłu żywnościowego, tak? I tam w określony sposób, w określonych warunkach te zwierzęta mogą być zabijane. Natomiast nie jest tak, że wszystkie rodzaje śmierci zwierząt się po prostu stawia w jednym rzędzie. Tutaj właśnie ustawodawca daje wyraz temu, że są określone, bardzo ściśle określone przypadki i warunki, w których może do tego dochodzić. Natomiast wszystko, co jest poza tym katalogiem, już stanowi przestępstwo i taka śmierć, tak, czyli spowodowanie śmierci czy zabicie zwierzęcia, to jest tak wyjściowo kara pozbawienia wolności do lat 3. Tej samej karze podlega osoba, która się znęca nad zwierzęciem i jest zaostrzona, taka najbardziej zaostrzona kwalifikacja tego czynu. Jeżeli sprawca czynu określonego właśnie w ustępie pierwszym, czyli tego, który zabija, czy też tego, który znęca się nad zwierzęciem, jeżeli działa ze szczególnym okrucieństwem, to w tej sytuacji podlega taka osoba karze od 3 miesięcy do lat 5. No i w tej sprawie, w tej konkretnej sprawie na pewno będzie badana najbardziej przesłanka tego szczególnego okrucieństwa, tak? Bo od tego zależy ta wyższa kwalifikacja, którą prokurator zarzucił. Tak? Tutaj chodzi o tę truciznę, czy tę substancję, która została podana temu zwierzęciu, ale zanim jeszcze do tego dojdzie, to trzeba będzie ustalić, czy rzeczywiście ta substancja została udzielona przez tego sprawcę. Na nagraniu wideo niestety nie widać tego za dobrze, więc trzeba będzie raczej to ustalać na podstawie pośredniego łańcucha zdarzeń i zastanawiania się nad tym na przykład, Czy ta natychmiastowa reakcja psa oznacza, że chwilę przed tym, czyli właśnie wtedy, kiedy nastąpił kontakt z tym mężczyzną, została mu podana jakaś substancja, bo tutaj wyobrażam sobie różne, zaraz będę o tym zresztą mówić, warianty obrony, który może przyjąć ten właśnie sprawca. Z doniesień medialnych wynika, że ta substancja, która została udzielona, zaatakowała system nerwowy psa, tak, nie wiadomo, czy to była trucizna, czy jakieś psychotropy, prawda, substancje psychoaktywne, które spowodowały taką reakcję. Naprawdę nie polecam osobom wrażliwym oglądania tego wideo, bo aż się serce kraja, co się w tym momencie dzieje z tym psem. Zaufajcie mi, ja bym chciał to odwidzieć, chociaż no, mam taką pracę, że często właśnie muszę oglądać dosyć, bym powiedział, brutalne rzeczy. Niestety się tego nie da uniknąć. Co prawda ja już do tego trochę nawykłem, bo chyba najbardziej takim brutalnym zetknięciem było obejrzenie materiałów do sprawy rozwodowej, pierwszej sprawy, którą wręczył mi mój patron do opisania, do przygotowania pozwu, tak, i tworzyłem tę teczkę. Z tej teczki wysypała się cała dokumentacja erotyczna pana pozwanego w tej sprawie i przyznam szczerze, że nie byłem gotowy na te widoki. W wypowiedziach prokuratury też widać pewne powątpiewanie, a może bardziej to, że dostrzegają, gdzie są luki w materiale dowodowym, konkretnie właśnie wynikające z tego, że nie do końca widać na materiale, czy coś tam jest podawane temu psu przez tego sprawcę, czy nie. Oni jednak tam będą się pewnie posługiwać takim łańcuchem zdarzeń, budować taki łańcuch zdarzeń i w ten sposób, że po prostu no, nie da się innego wniosku przyjąć, jak tylko to, że temu psu coś podano właśnie w tamtym momencie. Teraz jeszcze w kwestii tego całego tymczasowego aresztowania. Tak, to jest ostateczny środek, jaki się powinno stosować. Zatrzymanie kogoś tak na 3 miesiące, później przedłużanie w nieskończoność tego tymczasowego aresztu to jest rutyna w naszym wymiarze sprawiedliwości, natomiast teoretycznie zgodnie z przepisami na mocy artykułu 257 paragraf 1 kodeksu postępowania karnego tymczasowego aresztowania nie stosuje się, jeżeli wystarczający jest inny środek zapobiegawczy. Wolnościowe środki zapobiegawcze to zakaz opuszczenia kraju, dozór policyjny, wtedy po prostu trzeba przychodzić i meldować się na policję regularnie, raz w tygodniu, codziennie, w zależności jaka tam jest wola. Można też zastosować poręczenie majątkowe, zatrzymanie paszportu, tego typu historie. Wszystko po to, żeby dana osoba, zakaz zbliżania się, wszystko po to, żeby no, mimo wszystko nie pozbawiać danej osoby wolności, no bo w dalszym ciągu korzysta z tak zwanego domniemania niewinności, ale z drugiej strony, żeby jednak tam nie próbowała sobie w jakiś tam sposób wpływać na prawidłowy tok postępowania. Są takie 3 zasadnicze przesłanki, które zazwyczaj są głównym powodem tego, że stosuje się wobec danej osoby tymczasowe aresztowanie i to jest tak, albo uzasadniona obawa ucieczki bądź ukrywania się przed wymiarem sprawiedliwości, albo obawa, uzasadniona obawa matactwa, czyli to, że ktoś będzie bezprawnie wpływał na tok postępowania, czyli próbował nagabywać świadków, niszczyć dowody, tego typu historie. Jeżeli są jakieś dowody, które po prostu z natury rzeczy są narażone na wpływ oskarżonego i ten oskarżony może coś z nimi zrobić, to wtedy bardzo często zachodzi właśnie podstawa do tego, żeby to stosować. Tylko no, w Polsce to tak bym powiedział troszeczkę na zaś jest wszystko rzucane, tak Bardziej abstrakcyjnie, może konkretnych rzeczy się nie wskazuje, ale mówi się, że no coś tam jeszcze trzeba poszukać, jakieś tam dowody przeprowadzić, więc będziemy stosowali tymczasowy areszt. I jest jeszcze taka trzecia przesłanka, przesłanek, jakby to powiedział każdy adwokat szanujący się, czyli coś, jeżeli nie ma obawy matactwa, jeżeli nie ma obawy ucieczki, to jest coś, za co zawsze może chwycić prokurator i powiedzieć, że oskarżonemu grozi realnie surowa kara. Nie pytajcie jaka kara, bo nikt nigdy nie wie. Trudno, sąd nie wie, prokurator nie wie, po prostu każdy sobie gdzieś tam w głowie liczbę jakąś tam ma, prawda, najbardziej jakby zbliżoną swojemu poglądowi na sprawę i takim bardzo, bym powiedział, ogólnym pojęciem da się załatwić to, że ktoś przy tym, kiedy nie ma obawy ucieczki, ani obawy tego, że będzie właśnie jakoś tam wpływał na postępowanie, to i tak można stosować ten tymczasowy areszt, bo kara może być, prawda, tutaj jakoś zakreślona wysoko, no i nagle się okazuje, że no skoro temu panu grozi realnie wysoka kara, a prokuratorzy kiedyś sztucznie to nadmuchiwali, zresztą chyba dalej taka tendencja jest, to stawiali bardzo, ale to bardzo poważne zarzuty, czasami na wyrost i wtedy teoretycznie rzeczywiście danej osobie groziła surowa kara, bo na przykład, nie wiem, 8 lat pozbawienia wolności jako górna granica i to już się kojarzyło na przykład za oszustwa z 286 kodeksu karnego i już wtedy bardzo łatwo dopasować, no skoro temu panu grozi 8 lat pozbawienia wolności, to to już jest jakby bardzo, bardzo surowa kara i będziemy stosowali tymczasowy areszt. I ciach, załatwiona sprawa. Więc cały ten areszt jest stosowany po to, żeby i zabezpieczyć postępowanie te przygotowawcze, czyli to, co prowadzi prokurator, czy później jak sprawa pójdzie do sądu, śledczy mają też, sąd daje śledczym, prawda, czas na to, żeby przygotowali całą sprawę. W tym konkretnym przypadku wiemy, że właśnie będą poszukiwania innych sytuacji, w których jakby w podobny sposób zwierzęta były trute. To zostało zresztą chyba odnotowane przez organy ścigania i potrzeba im więcej czasu, żeby sprawdzić, czy coś tutaj jest czasem na rzeczy i czy właśnie nie trzeba będzie postawić temu panu dodatkowych zarzutów. Miałem wrażenie, że ta wrażliwość względem zwierząt jeszcze nie jest aż tak wykształcona. Czasami tak, ale żeby aż stosować tymczasowy areszt, nie powiedziałbym, żeby to była taka norma, dlatego cieszę się, że to w ogóle nastąpiło, mimo że jako obrońca mam zawsze problem z tym tymczasowym aresztowaniem. Naprawdę jesteśmy tutaj wszyscy co do tego zgodni, że ta instytucja jest nadużywana. W tym wypadku nie będę przesądzał, czy powinien być zastosowany areszt, ale bardzo się cieszę, że jest taki wyraźny sygnał, że tego typu przestępstwa nie będą traktowane po macoszemu i że tutaj nie będzie żadnej taryfy ulgowej i będzie dokładnie traktowane tak samo jak każde inne ordynarne przestępstwo, więc jest się czego bać, że te przepisy, które zostały ustanowione, że one nie są po prostu jak puste kalorie, że rzeczywiście mogą spotkać sprawców za to realne konsekwencje. Jeżeli ta osoba była na przykład wcześniej karana, to też jest kolejna przesłanka do tego, że realnie jej grozi surowa kara. I tutaj prokurator dopatruje się tej przesłanki, że ze szczególnym okrucieństwem. Tak? Mamy tutaj ten wątek związany z otruciem, z tą substancją zastosowaną. Tutaj też będzie bitwa o to, abstrahując od tego, że zapewne w ogóle będzie negowane jakiekolwiek sprawstwo, to też będzie jeden z elementów jakby wojny między oskarżycielem a obroną, jeżeli w ogóle będzie jakiś tam obrońca, czy podanie określonej substancji, jeżeli uda się ją jakoś tam ustalić, można uznać za działanie ze szczególnym okrucieństwem, tak? Bo tutaj ta przesłanka jeszcze nie powiedziałbym do końca jest ustalona. Wiem, że nagranie wygląda dosyć drastycznie, szczególnie właśnie, że ten pies kręci się w kółko, później pada i ma jakieś tam drgawki. Wygląda to strasznie, ale zostanie jeszcze przesądzone nie przez sąd, nie przez prokuratora, tylko właśnie przez biegłego, co tam się działo i co w takiej sytuacji to zwierzę odczuwa, czy można to nazwać właśnie próbą dokonania tego ze szczególnym okrucieństwem i czy ta kwalifikacja prawna czynu wstępna się utrzyma. Sam skład tej substancji podanej i to, co się wydarzyło później, będzie pewnie służyło do tego, żeby ustalić, jaki był konkretnie zamiar podejrzanego, później pewnie oskarżonego. Tutaj na pewno będzie ważne ustalenie, co zostało podane, tak, i jaka powinna być spodziewana reakcja na ten specyfik. Niewykluczone jest, że ten człowiek, wiele osób powiedziała socjopata, zrobił to na przykład dla zabawy, dla śmiechu, bo liczył na to, że na przykład pies będzie się jakoś tam śmiesznie zachowywał po podaniu substancji psychoaktywnej. Jak bym bronił w takiej sprawie, tak? Co tutaj może zrobić obrona w ogóle? To znaczy ja bym nie bronił, bo mamy tutaj konflikt interesów, jeżeli to można tak ująć, i
Dobra, zrozumiałem.
miałbym problem z obiektywizmem. Natomiast już tak troszeczkę próbując się zdystansować do całej sytuacji, to są tak naprawdę trzy wyjścia. Po pierwsze, powinien się zreflektować, tak, i po rozmowie też z obrońcą zastanowić, czy w tej sytuacji ten materiał dowodowy nie jest na tyle miażdżący, że powinien go skłonić do tego, żeby złożyć wniosek o skazanie bez przeprowadzania rozprawy. To jest instytucja skodyfikowana w artykule 387 Kodeksu Postępowania Karnego i to jest przewidziane na takie scenariusze, kiedy warunki popełnienia przestępstwa nie budzą żadnych wątpliwości, nikt nie ma wątpliwości, sąd nie ma wątpliwości, oskarżony nie ma wątpliwości, prokurator już na pewno nie ma wątpliwości. Jest kwestia tylko dogadania się co do tego, jaka kara będzie przez wszystkie strony akceptowana. Wtedy taki wniosek się składa oficjalnie do protokołu, znaczy można bez ustalenia, ale wiadomo, że jeżeli nie ustalimy z sądem czy z prokuratorem ich jakiegoś tam punktu widzenia i to, ile oni by uznali we wniosku, czy jaka kara byłaby adekwatna do czynu, no to wtedy narażamy się na takie strzelanie trochę w ciemno. Jeżeli porozumiemy się z wszystkimi stronami, możemy złożyć taki wniosek, nie prowadzimy wtedy żadnego postępowania dowodowego, nikt nie jest przesłuchiwany, nie ma żadnych biegłych, nic się nie dzieje, tylko ustalamy konkretną karę i sąd wydaje w tej sytuacji wyrok. To jest sytuacja korzystna dla oskarżonego o tyle, że na jego szczęście może nie będą roztrząsane jakieś tam inne dowody, z których by wynikało, że, jakby to powiedzieć, jeszcze bardziej by się pogrążył. Bo jeżeli zaczęliby przychodzić na rozprawy świadkowie, właściciele tego psa, dzieci, czy biegliby, prawda, przesądzili i powiedzieli, że to była naprawdę substancja, która wiadomo było, że to była zwyczajna trucizna i użycie takiego środka nie może być przypadkiem i wiadomo, że to było wymierzone w to, żeby pies nie dość, że zmarł, to jeszcze zmarł w męczarniach. Jeżeli oskarżony chce uniknąć tego typu teatru i wypowiedzi na jego temat i tego, żeby na przykład rodzina też dała upust swoim emocjom na rozprawie, które niewątpliwie znajdą ujście w wyroku, bo na sędziego też będą wpływać, to może złożyć taki wniosek i w miarę kontrolować sytuację i troszeczkę próbować tutaj mitygować straty, które no, wywołał swoim bezprawnym działaniem, tam tutaj bez wątpienia. Drugi scenariusz jest taki, co czasami też można polecić, czyli jakby jego strategia procesowa będzie polegała na milczeniu, w ogóle nie wypowiadaniu się, nie odpowiadaniu na pytania, tylko ewentualnym aktywnym udziale przy innych czynnościach dowodowych, słuchaniu świadków, czy zadawaniu pytań biegłym tego typu historiom, ewentualnie składaniu własnych wniosków dowodowych, żeby coś tam udowodnić. Natomiast w tej sytuacji oskarżony liczy na to, że luki w materiale dowodowym będą na tyle duże, że sąd będzie miał na tyle dużo wątpliwości, żeby bezsprzecznie stwierdzić, że ten pies został otruty, czy też inne psy zostały otrute, że nie będzie mógł sąd we własnym sumieniu ze spokojem przyjąć, że rzeczywiście ta osoba czegoś takiego się dopuściła. I wtedy zostanie uniewinniony. W tej sprawie akurat mamy chyba początek właśnie takiej linii, gdzie ten pan absolutnie nie przyznaje się, neguje to, że temu psu coś podał i tylko przyznaje się do tego, co wynika obiektywnie z tego nagrania, że tam podszedł i miał jakiś tam kontakt, interakcję z tym psem i to jest wszystko, czego ten pan się w tym momencie trzyma. No, można zakładać jeszcze taki trzeci, być może kojarzący się jako bezczelny rodzaj i też bardzo ryzykowny, bym powiedział, wariant, że powie na przykład na rozprawie otwarcie, że rzeczywiście podszedł do tej bramki, wezwał tego psa, bo widział, że na przykład ten pies się już jakoś dziwnie zachowywał i chciał zobaczyć, czy wszystko z nim w porządku i w ten sposób po prostu budować, że to otrucie nastąpiło na przykład wcześniej, że on nie miał z tym nic wspólnego i tak naprawdę będzie się kreował na bohatera całej historii, bo był jedną z osób, które zauważyły, że coś się dzieje, a dlaczego nic nie zrobił z tym, jak już zobaczył, że pies zaczyna się dziwnie zachowywać? A, spanikowałem. Wybaczcie tę fantazję, ale no już po prostu tyle rzeczy w sądach słyszałem czasami, że... Więc wszystko by się sprowadziło do tego, że taką sytuację po prostu zastał. W tym wypadku areszt będzie stosowany przez 2 miesiące. Z doświadczenia też wiem, że areszty generalnie jako miejsce rządzą się dosyć pokrętną logiką i trochę dziwnym takim systemem wartości i wydaje mi się, że już samo przebywanie w warunkach aresztu śledczego będzie dla tego pana dosyć powiedział, dolegliwe, bo one same w sobie rządzą się takimi dosyć mocnymi rygorami, większymi niż zakłady karne, bo to z założenia mają po prostu izolować sprawców i właśnie, żeby w żaden sposób nie wpływali na toczące się postępowanie. I to już będzie z jednej strony pewien rodzaj kary, a po drugie o tym systemie wartości dosyć pokrętnym, no może się okazać, że osoby, które już są tam osadzone i które dosyć szybko się dowiedzą, jaki jest powód osadzenia tej osoby w areszcie śledczym, no już mogą zacząć próbować brać sprawiedliwość, albo inaczej wymierzać sprawiedliwość własnymi rękami. Zwierzęta to są istoty, które zasługują też na szczególną ochronę, to są zazwyczaj słabsze istoty od ludzi, więc nie może być tak, że ktoś tutaj będzie sobie realizował swoje jakieś sadystyczne fantazje i absolutnie reakcja tutaj musi być natychmiastowa. Prawo silniejszego nie funkcjonuje w naszym porządku prawnym, wbrew temu, co się może niektórym wydawać, więc absolutnie pełna reakcja karna powinna tutaj nastąpić. Myślę, że też w toku tego postępowania będzie przeszukanie domu tej osoby, będzie też sprawdzanie na przykład komputera, będzie można sprawdzić na przykład historię wyszukiwarki, co było przed nią poszukiwane, czy na przykład padały w wyszukiwarce zapytania typu jak otruć psa, ewentualnie no, na miejscu będzie można znaleźć na przykład te substancje w jakiejś tam określonej ilości i przez to odczytywać znowu zamiar tego, co ta osoba chciała robić, tak? Czy na przykład wymyśliła sobie jakąś tam misję i że będzie psy otruwać. To wszystko zostanie ustalone i w ten sposób też odkoduje się ten zamiar i wtedy sąd będzie miał już gotowe wszystko przed sobą i będzie tylko musiał zadecydować nie czy, tylko ile. No a mając na uwadze tę sprawę, obawa mataczenia, jak najbardziej ta osoba może próbować zacierać ślady tego, że tam jakiś tam proceder prowadziła, może też próbować, mając na uwadze, że grozi jej realnie surowa kara, rzeczywiście może się ukrywać. Nie wiadomo w jakich warunkach żyje, nie wiadomo, czy ma stałe miejsce zamieszkania, nie wiadomo, czy ma stabilną pracę. Istnieje realna obawa, że dalej będzie się tego dopuszczać. Nawet może się to skończyć tym, że włączy mu się jakiś tryb zemsty, tak, że skoro już się toczy przeciwko niemu postępowanie, to i tak nie ma nic do stracenia, a jeszcze musi się odegrać na tych zwierzętach i jeszcze więcej zwierząt ucierpi właśnie na tym, że ta osoba jest na wolności, więc myślę, że absolutnie słusznie stosowany tymczasowy areszt po raz kolejny. Nie wierzę, że jako adwokat to mówię, ale no dobra, mówię to. Parę posiedzeń związanych ze stosowaniem tymczasowego aresztowania przeszedłem i wiem, że taki materiał dowodowy to jest aż nadto, żeby stosować areszt. Jakby nam się to nie podobało, czy podobało, w zależności od tej strony, po której siedzimy. Trochę tutaj sobie rzeczy wyjaśniliśmy i jak tylko będą jakieś nowe newsy na temat tej sprawy, to albo mi wysyłajcie, albo sam do nich dotrę, tak, jeżeli coś mi tam kliknie i będziemy się tutaj dalej zastanawiać, co będzie się działo z tym podsądnym i co on sobie tam wymyśli, jaką będzie miał linię obrony, to będziemy sobie tutaj na bieżąco omawiali. Tymczasem cześć i czołem, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku.